Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Ola i dzisiaj przychodzę do Was z haulem lumpeksowym, którego faktycznie nie było bardzo dawno na moim kanale i jakoś tak mi się zatęskniło, bo wiem, że parę perełek udało mi się już zgromadzić od tego czasu, w zasadzie od czasu ostatniego haulu lumpeksowego. Dlatego postanowiłam, że nagram taki filmik i zapraszam Was bardzo serdecznie na niego. Na pierwszy ogień pójdzie taka kosmetyczka, która jest z Diora. Czy jest legitna, nie mam pojęcia, aczkolwiek bardzo mi się podobała. Była niezniszczona i w ogóle prezentuje się w ten sposób. Jest taka srebrna z napisem Dior, Dior Beauty. Tutaj ma taki print, jakby takie wzorki, nie wiem, geometryczne. W środku prezentuje się bardzo ładnie i wygląda na legitną, ale ja się nie znam, nie mam pojęcia, po prostu nie jestem w stanie odróżnić coś, co jest legitne z takich rzeczy, które trafię w lumpie, czy są legitne, czy nie, to nie wiem. Ale po prostu wydawała mi się ładnie zrobiona, ładna i dlatego ją wzięłam. Tu ma taką większą kieszonkę, natomiast na dole ma mniejszą, co już zdążyłam sobie jakieś rzeczy, wiecie, powkładać, jakieś takie pierdoły. Ale chciałam po prostu zobaczyć, czy ona pomieści tutaj choćby jakieś takie próbki, czy coś, bo tą kieszonkę ona ma tutaj bardzo płytką, dlatego za wiele tutaj się nie włoży, ale myślę, że takie próbki, jakieś maseczki czy coś, to myślę, że tutaj na spokojnie można włożyć. Także ona prezentuje się w ten sposób. Wydaje mi się, że jest całkiem fajna, bez względu na to, czy jest legitna, czy nie. Myślę, że taka do torebki, nie za wielka, bo zobaczcie, w stosunku do dłoni ona wcale nie jest jakaś szczególnie ogromna, ale taka na jakieś podręczne bibeloty, na jakieś takie rzeczy, wiecie, typowo kobiece. Myślę, że na spokojnie się nada. W ogóle powiem Wam, że działam na nowych ustawieniach na aparacie, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, jak to się nagra. Chociaż któryś haul lumpeksowy pamiętam, że nagrywałam chyba ze 3 lub 4 razy, bo za każdym razem coś było nie tak, za każdym razem albo mi coś mi przeszkadzało z zewnątrz, albo się źle nagrało, albo nie jakieś niewyraźne, czy za ciemne, za jasne i tak dalej. Ale teraz pracuję na nowych właśnie ustawieniach i mam nadzieję, że one się sprawdzą, bo ja to nie jestem za bardzo specjalistą, jeżeli chodzi o jakieś takie techniczne rzeczy, więc zobaczymy, co wykombinowałam tym razem. Dobra, lecimy z tym koksem. I kolejna rzecz to będzie taka koszulka Mickey Mini i ona jest z edycji Disneya od Primaniego. Wyostrzyło się? Chyba tak. Tak, taka zwykła, widać, że po prostu myszka Miki, nic szczególnego, zwykły czarny t-shirt, ale jakoś tak przykuł moją uwagę i podobał mi się, dlatego wzięłam, więc tak się prezentuje.
Zwyczajnie. Kolejna bluzeczka to będzie taka zwykła z Zary. Ona ma tutaj taki jakby sportowy rękawek, ale to nie jest taki normalny rękawek, wiecie, tylko to jest taki jakby ucięty półrękawek, bezrękawnik, nie wiem jak to mogę opisać, ale ogólnie prezentuje się w ten sposób, jest taka fajna w swojej prostocie, a jednak te rękawki tutaj dodają jej takiego fajnego uroku. Kolejną rzeczą będzie taka bluzeczka, w zasadzie koszula, od ASOS Design. Ona jest naprawdę śliczna, jest bardzo dziewczęca, ma taki piękny tutaj kołnierzyk, chociaż ten kołnierzyk idzie tak tylko od boku, tak z boku w sumie, a już od przodu nie. I ma tutaj taki dekolt, nie wiem czy tu, o, tutaj ma taki dekolt. Pod spodem, pod tym dekoltem ma takie piękne guziczki, których praktycznie nie widać, ale o, widać, teraz widać. Ogólnie jest bardzo dziewczęca, bo jest takie kwiatuszki i ma takie śliczne rękawki tutaj marszczone właśnie w nadgarstku. Jedynym minusem tej bluzki, który śmiało mogę powiedzieć, bo już ją miałam na sobie, jest taki, że idą z niej takie niteczki. I ja je staram się ucinać regularnie, ale ona się jakoś tak strasznie niciuje. <laughs> Tak, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu niteczki idą jej z tych marszczeń. A zapomniałam wspomnieć, że na dole też ma ładne marszczenie. Ogólnie mega mi się podoba ta bluzeczka, bo jest bardzo dziewczęca i jest w ogóle taka fajna, luźniutka i nawet na taką ciepłą pogodę śmiało można ją założyć, bo ona tak fajnie przepuszcza powietrze. Niestety nie powiem Wam, jaki jest materiał tej bluzki, bo nie jest napisane, nie wiem dlaczego. Po prostu jest, o, jest taka informacja, że jest z Asosa i więcej nie ma nic po prostu. No, ale tak czy siak prezentuje się w ten sposób. Kolejną rzeczą będą takie spodenki krótkie. Są one od marki George. Tak. Tutaj mają takie ładne wstawki z kieszonkami, bardzo fajne. Tutaj mają takie bardzo ładne marszczenia, żeby to jakoś wyeksponowało talię. Więc prezentują się w ten sposób, nic szczególnego, zwykłe shorty. Ja chyba nie mam jakiegoś takiego szczególnego daru, żeby mówić o materiałach, czy nie wiem, czy jakimś składzie tych ubrań, bo ja nie interesuję się zupełnie takimi rzeczami, po prostu jak mi się jakaś rzecz podoba, to ją wezmę i chodzę i tyle. I ona mi się, że tak powiem, sprawdza. Nie wiem, ja mogę jedynie Wam powiedzieć, a to jest super, to jest fajne, to jest ładne, to jest coś tam, ale tak naprawdę jeśli chodzi o jakieś wnikliwe komentarze na temat jakichś ubrań czy coś, no to u mnie tego nie będzie raczej, bo ja się na tym nie znam i też nie będę wymądrzać się na temat rzeczy, o których nie mam pojęcia. Po prostu pokażę Wam, co kupiłam. Jeśli będzie Wam się podobała jakaś rzecz z mojego haulu lumpeksowego, to śmiało napiszcie o tym w komentarzu, ja bardzo chętnie przeczytam, odpowiem lub jeśli macie jakieś swoje uwagi lub mogłam coś dopowiedzieć, to bardzo chętnie też o tym przeczytam.
Jeśli Wam się coś nie będzie podobało, to też chętnie o tym przeczytam, więc na luzie. Wasza ocena jest, no jakby nie patrzeć, jest dla mnie ważna, bo chętnie to czytam. Tymczasem przejdźmy dalej, bo zaczynam się rozgadywać i to będzie długo trwało, więc lepiej nie. Kolejną rzeczą będzie kombinezon, który już dobrze znacie, bo nagrywałam w nim filmik, jak byłam na fryzurze w Just Blush, więc ten kombinezon już też znacie. Ale postanowiłam, że muszę go pokazać w haulu lumpeksowym, ponieważ to jest jeden z moich ulubionych letnich zakupów, letnich perełek po prostu. I kombinezon jest od Missguided. Ma takie hiszpańskie wycięcie tutaj na dole, również przy rękawkach jest marszczony. Całość jest ogólnie bardzo prosta. Jest tutaj jeszcze tak ładnie wyeksponowana jest talia. Całość jest bardzo prosta. Jest to zwykły biały kombinezon w paski. Powiem Wam, że ja mega lubię ten kombinezon, bo jest bardzo wygodny i przede wszystkim jest odpowiedni na nawet upalne dni, bo naprawdę jakoś tak nie czuję w nim gorąca, nie czuję w nim, że jakoś tak mi jest gorąco czy coś. Nie, tylko tak jest właśnie fajnie. Tak w porządku. Także taki kombinezonik. Dobra, następna rzecz to jest kombinezon, też kombinezon z H&M-u, Coachella. I jest to też kombinezonik, który znacie, bo też w nim nagrywałam już. Też jest bardzo fajny, bardzo ładny print. Przede wszystkim jest on też odpowiedni na letnią pogodę, bo ten materiał jest bardzo prześwitujący, bardzo leciutki. Nie jest ciężki, tylko jest taki właśnie fajny, luźny, przewiewny. No jest spoko. Naprawdę jestem boska w tym, jak ja pokazuję Wam te rzeczy i tak dalej, no bo to jest tak bardzo rozwinięta wypowiedź. Tak jak Wam mówiłam, tak jak już cały czas Wam mówię, ja nie jestem specjalistą, ja jestem po prostu osobą, która a podoba mi się, to wezmę. Kolejny kombinezon idzie właśnie na tapetę. I ten kombinezon jest strzałem w dziesiątkę. On jest po prostu jest super, co nie? I ten kombinezon kupiła mi mama. I zobaczcie, jak on przecudownie wygląda. Tutaj ma takie marszczenie w talii. Nie wiem, czy to widać? No, o tutaj. A, bo z przodu nie widać, bo z tyłu jest tylko marszczenie. O Jezu. Dobra, to z tyłu ma takie marszczenie właśnie w talii. W ogóle słowo na dziś to jest marszczenie, marszczone, marszczenie, marszczone, marszczenie, marszczone, nieważne. Tu ma takie właśnie fajne podusie na ramiona, dobrze mówię, na ramiona. Ogólnie prezentuje się super, w ogóle kojarzy mi się, że jest taki retro.
No, pewnie coś w tym jest, no bo to takie grochy to mi się kojarzą z retro, nie wiem, czy Wam też. Ogólnie jest od Atmosphere i koniecznie dajcie mi znać, czy też lubicie takie retro rzeczy lub takie grochy, bo wiem, że grochy mają swoich fanów i swoich właśnie nie fanów. Ja to tak, szczerze mówiąc, nie wiem. Ja lubię grochy, ja nic nie mam do grochów, chociaż zależy, co jest w grochy, bo na przykład jakaś taka koszula w grochy, to nie wiem, czy bym chodziła, bo mi się chyba trochę tak dziwnie kojarzy. Ale wiecie, każdy ma swoje, o gustach się nie dyskutuje. Ja teraz będę chodziła w grochy kombinezonie, więc trzeba kombinować ze stylem, aby się dobrze czuć w swojej własnej osobie, w swoim własnym ciele, więc jak lubisz to, noś to, nie patrz na innych. To powinna być chyba jakimś coachem albo coś, nie wiem. Dobrze, następna rzecz to będzie kombinezon, kto by się spodziewał. Wygląda w ten sposób, ma bardzo też fajny print, też słowo na dziś oczywiście marszczenie, więc mam marszczenie w talii. Tutaj jest związana na taki właśnie, na takie sznureczki. Kojarzy mi się trochę ze stylem boho przez te sznureczki, ale w sumie nie wiem. Takie moje spostrzeżenie. Wygląda bardzo fajnie. Ogólnie też przepuszcza powietrze, co jest dla mnie ważne w taką pogodę. Ogólnie dajcie mi znać w komentarzu, czy tak jak ja też lubicie kombinezony. Dobra, następna rzecz. Następna rzecz, którą Wam też chcę pokazać, to jest ten kombinezon, który mam teraz obecnie na sobie. Taki zwykły, czarny, tutaj też ma takie hiszpańskie wycięcie. Tutaj ma na biuście takie jakby linki puszczone, żeby to się utrzymywało, żeby to trzymało jakoś tak tutaj swoją tą posturę. Nie wiem dokładnie, jak to powiedzieć, ale ogólnie prezentuje się w ten sposób i muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo, bardzo wygodny. Tak właśnie zastanawiam się, czy coś jeszcze miałam Wam pokazać, bo głównie chciałam Wam pokazać te kombinezony, bo to są moje takie must have teraz na lato. Jeśli filmik Wam się podobał, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się filmik lub jeśli nie podobał Wam się filmik, to też wiecie, co robić. Link do mojego Instagrama zostawiam Wam w opisie. Mi było bardzo miło dla Was dzisiaj nagrywać i widzimy się oczywiście w następnym filmiku, który będzie niebawem. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i buziaczki. Pa!